Zalew Sulejowski, potocznie nazywany Zalewajką, to akwen, na którym spędzamy większość naszego żeglarskiego życia. Położony jest około 60 km na południe od Łodzi. Jego długość to 17 km, szerokość około 2,5, a średnia głębokość 3,5 metra. Otoczony pięknymi sosnowymi lasami, piaszczystymi brzegami, przyciąga miłośników żeglarstwa i sportów wodnych z całej Polski. W niektórych miejscach piaszczyste wydmy, porośnięte karłowatą sosną, tworzą prawie nadmorski krajobraz, co czyni akwen jednym z najładniejszych sztucznych zbiorników w Polsce.
No, jesteśmy w porcie. Pogoda na razie bardzo fajna. Słoneczko jeszcze świeci. Chmurki na niebie są różne i różniste, ale jakiś tam wiaterek jest na zalewie. Powinien być z północnego zachodu. Odpalamy na razie silniczek. Mamy foczka. Gasimy silniczek. Już cisza. Jedziemy.
Powolutku zbliżamy się do Zarzęcina. Z ręką na pulsie, to znaczy na fale miecza. Niestety, ale co chwila przycierka i trzeba szybko unosić. Ale jakoś tam powoli, powoli zdobywamy metr po metrze. Jakby nie było, większość drogi już przeszliśmy. Nawet jak przyjdzie odpalić silnik, to już kawałek. No, wiaterek teraz w nos zaczyna wiać znowu. Dobra.
Stanęliśmy na Słonecznej, a wiaterek teraz osłabł. To na razie nie jest źle. Zobaczymy, co będzie jutro. A tutaj jest głębiej. Lepiej stać tam w tym mule. Człowiek wychodzi. Nie lubię takich brzegów.
Tutaj przynajmniej piaseczek i łódka teraz stoi tak, że nie trze nawet o dno. No. A sięgamy trapikiem do brzegu, także plusem jest to, że jak falka czy coś, to nie tłucze. A zostaniemy, zobaczymy. Jak jutro by rzeczywiście za mocno wiało, byłoby za chłodno, no po prostu to się przestawimy, ale generalnie jutro przez jakiś czas ma powiać, a później będzie raczej wiatr słab. Niedziela ma być chyba, z tego co pamiętam, taka małowieczna. No zobaczymy. Troszeczkę trzeba było opłukać z tych nasionek sosny. Pełno tych, o Jezu. No ale takie uroki jesieni. Jak nie wiosną pyłki, to jesienią znowu co innego. No niestety. Nudno by było, jakby tak wszystko było elegancko. Już robka zalana do Eberspächerka. Napełniony zbiorniczek, także na noc można spokojnie grzanko robić. Będzie cieplutko. No to na razie maluszek poszedł sprawdzić, czy grzybki się pojawiły.
No, nie przenosiliśmy się na zieloną, bo wiaterek jest taki tam do wytrzymania, a słoneczko będzie ładne dzisiaj wieczorem jeszcze. Jutro od rana się zaczyna ładnie słonecznie ma być. Także zostajemy tutaj. Byliśmy na spacerku grzybkowym. No, coś się tam pojawia. O, to jest. A tu Elżbiety po pierwszym spacerku pocięte. Także coś niecoś już grzybeczków na początek sezonu. A łódeczka ładnie pływa sobie, o, nie hacząc o dno, elegancko. Także lubię takie delikatnie, miękkie bujanie bez tarcia o dno. Po spacerze apetyt nam będzie dopisywał. To maluszek już kroi tutaj sałateczkę z pomidorków i z ogóreczków, a tu już czekają. No a jak schabowe, to po takim spacerze to musi być. Tam ziemniaczki się gotują już, także będzie mniam, mniam, dobrze będzie, no. Ważne, żeby była ładna pogoda, bo pogoda to, jak mówię, jest zawsze, tylko była ładna. No dobra, jak nie będzie, też przeżyjemy. No, pogoda zrobiła się piękna. Proszę, tak jak w zapowiedziach było. Niebo lazur glazur. A tutaj wstępne suszenie grzybeczków z dzisiejszych zbierań. Pokrojone. Na noc się położy pod ebersprecherka, pod wyjście przy ogrzewaniu i będą suche jak pieprz na rano. No dobra.
Od rana zgodnie z prognozami w niedzielę piękna pogoda. Niebo bezchmurne. Super. Wiaterek taki delikatny, a nawet nie zimny jest. No, trzeba trochę rentgenów złapać. Maluszek zachęcony wczorajszą porcją nazbieranych grzybków dzisiaj po śniadanku poleciał też. No ja niestety po wczorajszym spacerze odczułem bioderko moje, to już dzisiaj dałem sobie spokój. Ale później może poszlifujemy, jak przyjdzie ochota. No, odeszliśmy już od słonecznej. Szybko, szybko, bez żadnych tych, bo w trakcie obiadu akurat maluszek naszykował obiad. Zdecydowałem się odejść. Jeszcze na razie bałagan, kotwica nie złożona.
Po czasie naszym.
Ale to później sobie zrobimy. Na razie tak spokojnie, żeby tylko zjeść obiadek i już do przodu. Bo troszeczkę poszlifowałem, uruchomiłem agregacik i był tutaj robione. Nie wiem, jeszcze w porcie chcę może rozrobić, ale zobaczymy, no, jak to będzie. Nie, nic nie chcę mówić. No, trochę porobiłem. Upyliłem się, musiałem się wykąpać. Woda już jest bardzo rześka, bym powiedziałbym. Ależ trzeba się przyzwyczaić, albo znowu parę kąpieli hartujących trzeba będzie zrobić. No to co? Ładne widoki naszego zalewu.
Co oni z tą łódką tam robią?
Co?
Z tą łódką co robią?
Nie słyszeć.
Namioty chyba stanęli. Blisko ją złapać?
No możesz na razie blisko, to później się... No i dobra.
No zobacz.
Tak czy tak, no nie wiem. Czy chciałam
To jest tylko zmywanko. Nie wiem, chcę jeszcze rozrobić szpachlówkę i nie wiem, czy jest sens.
Albo jeszcze.
No zobaczę, zobaczę. Namyślę się jeszcze. Najpierw wyniesiemy graty do samochodu.
To ja wyniosę.